Cześć, witam Was niezwykle serdecznie z pierwszego materiału z trybu kariery w FIFA 13. Może nie tracąc czasu, od razu przejdźmy do wyboru klubu. Po prawej stronie wyświetli Wam się za chwilę wykres, który prezentował ilość Waszych głosów na dany kraj, tudzież ligę, jednakże spora część osób po prostu powiedziała Liga Angielska, tak więc postanowiłem wybrać sobie ją sam. Będzie to Npower League 2, a zespół, który prowadzimy, to Plymouth Argyle. Wyzwanie wydaje mi się być dosyć trudne. Oczywiście 5 minut, legendarny. Dyscyplina finansowa na umiarkowanej, waluta to funty. Używane składy pobierzemy sobie najnowszy, natomiast stadion Moulton Road jak najbardziej będzie w porządku. Tak przynajmniej mi się wydaje, tak więc zapiszmy sobie i możemy kontynuować naszą grę. Teraz stworzymy sobie profil naszego menadżera. Imię, no nic ciekawego nie wymyślę, więc po prostu zastosuję sobie nick. Narodowość to oczywiście Polska, tak aby w przyszłości łatwiej nam było objąć stanowisko właśnie selekcjonera tej reprezentacji. Ok, no to kontynuujmy. Teraz mamy taki wprowadzający artykuł, którego raczej i tak nie będziemy sobie czytać, tak więc poczekajmy chwilę, aż się wszystko wczyta i przejdziemy do naszych pierwszych ruchów w zespole. Ok, no to zapiszmy sobie na wcześniej przygotowanym save'ie. No i co my tu mamy? Pierwszych sparring partnerów. Pierwszym jest zespół z Brazylii, Recife, coś takiego w tym rodzaju, jeżeli dobrze pamiętam. Drugi mamy Vicenza, natomiast trzecim sparring partnerem jest Hercules, jeżeli dobrze pamiętam, zespół hiszpański. No okej, w takim razie okej, możemy sobie kontynuować, chociaż nie, jednak wcześniej zrobimy jedną rzecz. Weźmiemy w alokację budżetu i zmienimy no, budżet transferowy na trochę większy budżet na pensję, tak dokładnie 3040. Dlaczego? Przekonacie się już za chwilę. No i przejdźmy sobie może teraz do składu i krótkiej analizy na każdej z formacji. Na początku bramkarze, mamy ich trzech, tak więc idealna ilość, nic tutaj więcej chyba mówić nie będę i od razu przejdźmy sobie do obrońców. W obrońcu brakuje mi takiego jednego uniwersalnego obrońcy, który potrafi grać zarówno lewej, prawej i na środku obrony. Mam już kandydata, za chwilę po analizie składu przejdziemy do niego. Natomiast jeżeli chodzi o pomocników, tutaj nie widzę jakiegoś strasznego zapotrzebowania, ewentualnie jakiś lewy pomocnik, bo tak to reszta wydaje mi się być całkiem w porządku. Dosyć dużo środkowych pomocników powinno wystarczyć. No i napastników mamy bardzo dużo, tak więc na tej pozycji na pewno nie będzie problemów. No i co? Teraz oczywiście przejdźmy sobie do tego transferu. Jest to piłkarz, który nie ma obecnie żadnego klubu, tak więc zaoszczędzimy sporo na budżecie transferowym i będziemy mogli sobie go... Jest to bułgarski obrońca Nikolaj Bodurow, ściągniemy go sobie. Dlaczego 3000 musiałem podwyższyć na 3040? Otóż ten piłkarz w przypadku kwoty 3000 nie chciał się zgodzić, znaczy tak przynajmniej miałem w innej karierze, a teraz daję mu 3040, to mam nadzieję, że się zgodzi. Taki trik minimalny, a jednak mocno wpływa na tą psychikę tego piłkarza. Okej, cel w lidze.
Otóż naszym zadaniem będzie wywalczenie awansu, tak więc dosyć optymistyczne cele, tym bardziej, że dopiero zaczynam moją przygodę z 13. Natomiast jeżeli chodzi o Puchar Krajowy, jest to 1/16 finału. Oczywiście ojej, Johnny Gorman jest lekko kontuzjowany, tak więc na początku niestety nie będzie gotowy do gry. No i tutaj mamy informację, że okno transferowe zostało otwarte. Mascherano do Manchester United. No, jak na razie większość tych newsów dotyczy tej wielkiej europejskiej piłki, natomiast nasze czwartoligowe mecze są no niezbyt... Nasze czwartoligowe zespoły są akurat, no ciężko je porównać do tych gigantów. Oczywiście Bodurow się zgodził na szczęście, tak więc podpiszmy z nim kontrakt, mamy go już w naszym zespole i może wstawmy go od razu do podstawowej jedenastki zamiast powiedzmy Williamsa. Bodurow tak tutaj jest ostatni i Williams na razie zajdzie. I przygotujmy sobie od razu ławkę, to znaczy ładnie jakoś to uporządkujmy, żeby to jakoś ładnie wyglądało i będzie wtedy chyba całkiem w porządku. I damy jeszcze jednego środkowego pomocnika zamiast tych prawych, ze względu na to, że no, środkowi pomocnicy mamy ich dwóch, no i mogą się męczyć no nieco wolniej, jednakże no dwóch to zdecydowanie tak czy siak za dużo, w każdym razie o to chodziło w skrócie. No i teraz przesymulujemy sobie naszą grę do 22 lipca. W międzyczasie pojawi się zapewne sporo newsów. O, a tutaj mamy ofertę transferową. No to zobaczmy ją sobie oczywiście. Dotyczy ona mojego napastnika Mata Lekońta, coś w tym rodzaju zapewne. No, drugiego odcinka postaram się doszkolić w większości nazwisk. Co my tu mamy? Oferta 190 tysięcy, jego wartość 200. No, tak więc wydaje mi się tutaj być oczywistą rzeczą, że odrzucę ją, ponieważ no, napastnik perspektywiczny, 17 lat dopiero, tak więc na pewno w przyszłości się przyda. No i informacja, że jeżeli dobrze spiszemy się w klubie, to w przyszłości mamy szansę zagrać poprowadzić jakąś reprezentację. No i co? Zostało jeszcze 12 dni naszego debiutu w roli trenera tego zespołu. Ciężko określić, czy uda się od razu wygrać. Zespół, którym gramy, jest zdecydowanie lepszy. Przynajmniej tak coś mi się wydaje. No jednak może jakaś szansa na chociażby remis będzie. Zobaczymy. Kolejne newsy, które proszę bardzo do Interu. Ciekawe, czy Manchester City będzie się pozbywał swoich piłkarzy. No okej, tak więc mamy teraz szansę, dosyć dobry debiut. Richards chciałby zagrać w pierwszym składzie. Jak najbardziej jest to możliwe do spełnienia. Piłkarz, który ma 48 poziomu, jeżeli dobrze pamiętam. Jednakże no, jest młody i ma dużą szansę się rozwinąć. Mimo tego niskiego skilla gra całkiem, całkiem nieźle. Okej. No wiesz, już w składzie ten obrońca się jak najbardziej się nadaje na lewą pomoc. Tym bardziej, że dosyć szybki. No tak, okej, możemy przejść już do tego samego spotkania. Zagraj mecz. I jakieś stroje, co my tutaj mamy? No dosyć podobne, jednak mam nadzieję, że będzie dosyć dobrze widać. No i co, w tym momencie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić was na skrót.
Pierwsza okazja, minuta 12. Ruan zagrywa piłkę do Hugo, Hugo do Rene. Rene ma dobrą okazję, jak obrońca świetnie sparował to zagranie. Minuta 52, rzut wolny wykonywany przez Hugo, jednak mój bramkarz bardzo dobrze broni.
Pozostaje w grze.
Jeszcze tutaj trochę zamieszania, jednak udało się mimo wszystko wybić piłkę. Minuta 71. Świetne zagranie na skrzydło, dośrodkowanie. No i Felipe Azevedo zdobywa bramkę na 1-0 dla naszych rywali, dla nas 0-1. No tak więc w tym spotkaniu nie wydarzyło się już niestety nic innego.
Matyska na Matyska.
No i debiut niestety, no to porażka.
Proszę zwrócić.
Okej, no i witajcie po pierwszym spotkaniu. Richard jest nam bardzo wdzięczny za to, że daliśmy mu zagrać. No i teraz czeka nas spotkanie z Vicenzą. Równie klasowy zespół. Teraz postanowiłem zmienić troszeczkę personalia, ponieważ no, nie zaprezentowała się nasza drużyna za dobrze w ostatnim meczu. Co my możemy teoretycznie poziomy części z nich są nieco słabsze, jednak mam nadzieję, że gra mimo wszystko będzie zdecydowanie lepsza. No i po tym napastniku akurat oczekiwałem nieco więcej, ponieważ no 64 plus 32 lata, no to powinien pokazać nieco więcej, dlatego na razie usiądzie sobie na trybunach. Co tutaj mamy? Ok, Richard zejdzie, bo się trochę zmęczył i lepiej dać pograć piłkarzom, którzy są bardziej wypoczęci i nie będą szybciej wypoczną, będą gotowi na spotkania ligowe, które są dla nas zdecydowanie najważniejsze. No tym razem stroje będą nieco lepsze i łatwiej będzie rozpoznać nas i naszych przeciwników. No i przejdźmy do skrótu. Minuta 7. No fatalny błąd moich obrońców, muszę przyznać. No i niestety Mandorlini zdobył bramkę na 0-1. Strzał naprawdę dobry. No jednakże to, co zrobili wcześniej obrońcy, to za chwilę jeszcze pewnie w powtórce będzie widać. No, to po prostu jest tragedia. Jednakże 20 minut później Kop bardzo dobrze tutaj zastawia się z piłką, podaje do Pisano. Pisano chce, przepraszam, to nie był Pisano, inny piłkarz Pisano faulował. No i Kop podchodzi do jedenastki, uderza.
Rzut karny.
No i mamy bramkę na 1-0. Tak więc no, po 20 minutach udało się na szczęście wyrównać i wracamy do gry.
Zamienił na bramkę. Spokojnie i bardzo precyzyjnie uderzył.
Teraz przeniesiemy się już do minuty 52, kiedy to akcję przeprowadza nasza drużyna. Dobry strzał, jednak bramkarz równie świetnie broni. No i minuta 57. McDonald zagrywa do Younga, Young do Simsa. Sims ma dobrą okazję, bardzo ładny strzał przy słupku, no i bramkarz nie miał nic do powiedzenia, tak więc mamy 2-1. I czyżby szykowało się pierwsze zwycięstwo naszego zespołu? Zobaczymy.
Tak teraz minuta 60. Nasz zespół trochę podbudowany rusza od razu, jednak Sims w tej sytuacji fatalnie podłuje. No i minuta 88, dobre dośrodkowanie. Strzał, jednak piłka tuż obok słupka. No i witajcie po drugim spotkaniu. Teraz czeka nas trzeci, ostatni sparring z Herculesem. Potem 4 dni po tym sparingu mamy już pierwsze spotkanie ligowe, tak więc wypadałoby bardziej wystawić skład zdecydowanie rezerwowy, żeby podstawowi piłkarze byli jak najbardziej wypoczęci i można było fajnie zinaugurować pierwszą kolejkę, tak aby 3 punkty na naszym koncie były już tak 4 sierpnia. Okej, tak można powiedzieć chyba. Ewentualnie widzę, że jeszcze tutaj na lewej stronie tej pomocy mamy tylko dwóch piłkarzy, którzy liczą się jako ci lewoskrzydłowi, dlatego wypadałoby ściągnąć, no może już nie teraz, ale w następnym odcinku jakiegoś lewego pomocnika, ponieważ no, w trakcie sezonu zapewne przyda nam się jeszcze jeden piłkarz na tą pozycję, bo jednak wolę dmuchać na zimne i w przypadku kontuzji mieć jakiegoś jeszcze kolejnego zmiennika. Chociaż to mamy jeszcze jednego trzeciego zawodnika z drugiej strony, no jednakże no jeżeli on nie będzie grał w środku pomocy, zabierzemy go ze środka pomocy, to potem tam możemy brakować zawodników, dlatego wydaje mi się rzeczywiście, że jeszcze jeden uniwersalny pomocnik naprawdę by się przydał. No i w ataku mamy ogromny wybór. Damy szansę zagrać jeszcze Simsowi, który zagrał mimo wszystko całkiem, całkiem nieźle. Tutaj coś jeszcze wypadałoby wstawić kogoś? Bodurow, może Bodurow? Nie, jednak nie, jeszcze nie. Niech sobie wypocznie. Tym bardziej, że jest to chyba nasz jeden z lepszych obrońców i przyda nam się na pewno w pierwszej kolejce z Oxford United. No ale co teraz już przejdziemy do meczu z Herculesem i oczywiście zapraszam Was teraz na skrót. Minuta 6. Sims zagrywa świetnie do McDonalda. McDonald oszuka Cabrerę. Bardzo dobre zastawienie się, uderzenie. No i bramkarz nie ma nic do powiedzenia. Bardzo dobry strzał po ziemi i mamy 1-0. Jak widzimy, trzech zawodników z tyłu wykonuje tą samą cieszynkę na raz. Fajnie to całkiem wygląda. No, ale niestety, to za chwilę zobaczymy. Zaraz po rozpoczęciu spotkania, po wznowieniu gry, bardzo dobre podanie do Adriana. To, co zrobił bramkarz, to chyba nawet nie będę komentował. No i Adrian zdobywa bramkę na 1-1 po fatalnym błędzie bramkarza. Naprawdę szkoda, bo mogła być szansa na drugie zwycięstwo, a w takim przypadku, no to morale na pewno trochę się obniżyły. Minuta 12. Kop, bardzo dobra okazja, uderzenie, jednak bramkarz, przepraszam, jednak tuż obok słupka. No i minuta 45. Jeszcze przed przerwą staraliśmy się zdobyć bramkę, no ale tym razem bramkarz już rzeczywiście paruje piłkę. No i minuta 51, świetne podanie do Gilwana. Obrońcy trochę zaspali.
Tutaj nie spodziewałem się, że Gilvan tak mocno zwolni i wyszedłem bramkarzem. No i niestety to się chyba nie za bardzo sprawdziło. No i niestety przegrywamy 1-2.
I nie ostatnia w jego wykonaniu. To jest gwiazda. Prawdziwa, która potrafi jeszcze to udowodnić zespole.
Zobaczmy to jeszcze raz. No w sumie niedużo brakowało, żeby bramkarz to wybił. Zabrakło no, paru centymetrów i dotknąłby na pewno tą piłkę brzuchem, chociaż nie wiem, czy tak by nie wpadł do bramki. No i ta 82 Sims ma dobrą okazję, jednak uderza po przy krótkim, a nie przy długim słupku i niestety piłka nie wpada. No i co my tutaj mamy? Ofertę transferową naszego środkowego obrońcy, jeden z lepszych. 350 tysięcy przy wartości 325. Powiedzmy, że jeżeli dacie nam 400 tysięcy, to ja sobie w to miejsce będę mógł wtedy ściągnąć jakiegoś piłkarza bez kontraktu i zapewne całkiem fajnie to będzie potem funkcjonowało, tym bardziej, że sprzedam jednego, wolę mieć dwóch nieco słabszych. Tym bardziej, że tak czy siak powinniśmy sobie w tym sezonie jakoś poradzić. No i mamy tutaj analizę każdego z naszych, znaczy piłkarza, który najbardziej zawiódł w przygotowaniach i najlepiej się spisał, takim zaskoczeniem był, przynajmniej tak to jak na razie wygląda. I mamy informację, że nasz klub, który był zainteresowany naszym obrońcą, zgodził się na 400 tysięcy funtów odstępnego. No i oczywiście postarają się teraz go ściągnąć, a my, jeżeli piłkarz się sprzeda, postaram zakupić jakichś dwóch piłkarzy w to miejsce. Ok, tak więc przejdźmy sobie na konferencję prasową i zróbmy coś, co na pewno się przyda naszym piłkarzom, mianowicie ich zmotywujemy. No i kontynuujmy. Jednak do meczu ligowego przejdziemy w odcinku następnym. Zawodnik jeszcze został sprzedany i zarząd przekazał na nasze konto 300 tysięcy. A więc całkiem w porządku i za to powinniśmy sobie ściągnąć jakichś dwóch, trzech piłkarzy. No okej, tak więc teraz liczymy na udany debiut w lidze i powoli się będę z wami już żegnał, chociaż jeszcze mamy tutaj kilka wiadomości od naszych piłkarzy. Chociaż skład z drugiej strony przygotujemy sobie w następnym odcinku. Zobaczmy, jaki będzie maksymalny budżet, jeżeli uda się przeciągnąć to na 0, 9,5 tysiąca, całkiem w porządku. Jak na razie tego nie będę zapisywał. No i co, teraz nie pozostaje nic innego, jak się z wami pożegnać i do usłyszenia. Na razie, cześć.